Każdy z nas zna historię o potworze z Loch Ness, Yeti czy Trójkącie Bermudzkim, ale dzisiejsze historie, które wam przedstawię, również są na tyle interesujące, by zaparły dech w piersiach. Obiecuję wam i gwarantuję, że ich nie znacie. Poznajcie cztery niewyjaśnione tajemnice. Hej, witajcie w kolejnym odcinku szóstej trzydzieści. Witam was bardzo serdecznie, a dziś na temat weźmiemy sobie cztery niewyjaśnione historie, które dają do myślenia. Na pewno was odcinek, a przynajmniej mam taką nadzieję, zainteresuje, a jeżeli tak będzie, to zostawcie proszę subskrypcję. Pamiętajcie, by wcisnąć ten czerwony przycisk tylko tam na dole, a jeżeli będziecie chcieli kolejnych takich fajnych tajemnic i odcinek wam się spodoba, to zostawcie proszę piętnaście tysięcy polubień, a ja zrobię kolejny odcinek. Na tropie D B Coopera. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, gdzieś nad stanem Waszyngton, doszło do jedynego w historii U S A nierozwiązanego przypadku porwania samolotu. dwudziestego czwartego listopada mężczyzna w garniturze, mokasynach i płaszczu przeciwdeszczowym kupił w Portland bilet na nazwisko Dan Brown i wsiadł do samolotu. Po starcie zamówił whisky, zapalił tanie cygaro i wręczył stewardesie kartę z informacją, że w walizce ma bombę. Człowiek, znany jako D B Cooper, zażądał dwustu tysięcy dolarów w zamian za zwolnienie trzydziestu sześciu pasażerów. Do przekazania łupów doszło po wylądowaniu w Seattle, po czym maszyna z zakładnikami ponownie wzbiła się w powietrze, kierując się w stronę Meksyku. Po pewnym czasie mężczyzna spakował pieniądze, wziął spadochron, samodzielnie otworzył schody w ogonie samolotu i wyskoczył z maszyny. Mimo wieloletnich poszukiwań nie udało się natrafić na żaden ślad po D B Cooperze. Nie odnaleziono go żywego, nigdzie nie było także jego ciała. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku na plaży chłopiec odnalazł w piasku trzy paczki wypełnione otrzymanymi przez porywacza dolarami. W sumie znajdowało się tam pięć tysięcy osiemset dolarów. Pozostałych stu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy dwustu dolarów nigdy nie odnaleziono. Załoga Mary Celeste. W listopadzie tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku żaglowiec Mary Celeste pod komendą Benjamina Spoonera Briggsa wyruszył z Nowego Jorku do Włoch. Na pokładzie oprócz załogi znajdowały się również żona i córka kapitana. Statek miał za zadanie przewieźć przez Atlantyk tysiąc siedemset jeden beczek alkoholu denaturowanego, czyli skażonego chemicznie. Miesiąc później, piątego grudnia, załoga brytyjskiego statku Dei Gratia Zauważyła na Atlantyku w pobliżu Azorów dryfujący żaglowiec. Jego żagle były w kiepskim stanie, a kiedy nikt nie odpowiedział na powitanie, kapitan wysłał grupkę ludzi na pokład Mary Celeste. Niestety okazało się, że nie ma tam żywej duszy. Nie znaleziono również ciał. Statek nie był uszkodzony i nadal nadawał się do użytku. Co więcej, pod pokładem dalej znajdowały się zapasy wody pitnej, jedzenia oraz towar, czyli wspomniane już beczki z alkoholem. Brakowało tylko ludzi, szalupy ratunkowej i kilku podstawowych przedmiotów, takich jak książka nawigacyjna czy chronometr. Nigdy nie dowiedziano się, co stało się z kapitanem Briggsem, jego rodziną oraz załogą Mary Celeste. Ale może wy znacie odpowiedź na to pytanie. Zniknięcie latarników z Eilean Mor. Wszystko miało miejsce zimą tysiąc dziewięćsetnego roku na odludnej szkockiej wyspie. dwudziestego szóstego grudnia w pobliżu Eilean Mor przepływał statek. Ze znajdującej się na wyspie latarni morskiej nie wysłano odpowiedzi na sygnał syreny okrętowej. Nikt nie czekał też na marynarzy na nabrzeżu. Wysłany do latarni żeglarz powrócił z informacją, że jest ona pusta. Na wieszaku wisiała tylko kurtka przeciwdeszczowa jednego z latarników. Co ciekawe, okazało się również, że wszystkie znajdujące się w budynku zegary stanęły. W latarni powinni znajdować się trzej pracownicy, po których jednak ślad zaginął. Pomimo przeszukania wyspy nie udało się natrafić na żaden ślad latarników z Eilean Mor. Skarb księdza Sauniera. Berenger Saunière został proboszczem parafii w Rennes-le-Château w tysiąc osiemset osiemdziesiątym piątym roku. jedenaście lat później, w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku, ksiądz w niewyjaśniony sposób wszedł w posiadanie ogromnego majątku. Ufundował on na przykład kosztowną renowację swojego kościoła. Sfinansował także instalację drogi krzyżowej przedstawiającej niestosowne z punktu widzenia kleru elementy. Nad wejściem do kruchty umieścił inskrypcję Terribilis locus este, czyli przerażające jest owo miejsce, a kropielnicę podtrzymuje rzeźba przedstawiająca groteskową postać diabła. Ksiądz Saunière kupił również ziemię wokół wioski, hodował egzotyczne zwierzęta, urządzał dekadenckie przyjęcia, obracał się w towarzystwie osób związanych z okultyzmem. Władze kościelne w końcu odsunęły go od pełnionej funkcji, jednak mężczyzna do śmierci pozostał w wiosce. Wkrótce narodziły się teorie spiskowe na temat tego, w jaki sposób prowincjonalny ksiądz tak bardzo się wzbogacił. Najczęściej mówi się o tym, że w kościele znalazł on dokumenty, które w jakiś sposób kompromitowały Watykan. Milczenie księdza miało zostać kupione za pokaźną sumę. Inna teoria głosi, że w podziemiach kościoła ukryte było złoto. Ponoć nadal tam jest.
I to na tyle. Napiszcie, która historia wzbudziła w was największe zainteresowanie. Czy pierwsza, czy czwarta, a może któreś te pośrodku. Czekam na wasze komentarze, proponujcie też tematy do kolejnych filmów poniżej. A tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć!